Unless oznacza chyba że i najczęściej używane jest w zdaniach warunkowych. Na przykład I am not going with you unless I get a new dress. Czyli nie zamierzam pójść z tobą, chyba że dostanę nową sukienkę. Unless w tym zdaniu musi być traktowane tak, jak gdyby tam było if. Jeśli mamy zdanie w pierwszym okresie warunkowym, first conditional, wtedy po unless stosujemy formy teraźniejsze, present tense. Przykładowo, you'll be sick unless you stop eating. Będzie ci niedobrze, chyba że przestaniesz jeść. Po, czasu, po wyrazie unless mamy formę teraźniejszą czasownika stop. Jeśli układamy zdanie w drugim okresie warunkowym, second conditional, wtedy po unless musimy użyć formy przeszłej, past tense. Przykładowo, I wouldn't eat spinach unless I was really hungry. Nie zjadłabym szpinaku, chyba że byłabym bardzo głodna. Tutaj po unless musimy czasownik to be użyć w formie przeszłej was. W trzecim okresie warunkowym, third conditional, po wyrazie unless czasownik musi przyjąć formę past perfect. Na przykład he wouldn't have phoned me unless somebody had given him my number. Nie zadzwoniłby do mnie, chyba że ktoś dał mu mój numer. Had given to forma past perfect właśnie i taka musi być użyta, jeśli chodzi o warunek stawiany w przeszłość. Pamiętajmy, że tak samo jak po if, tak po unless w zdaniach warunkowych nie wolno użyć nam ani will, ani would. W opisie do filmu znajdziecie link do ćwiczeń.